Dziewiąty dzień zgrupowania ŁKS-iaków w tureckim Side za nami. E, Intensywny dzień e, zakończony sparingiem. O nim, o treningach i o czasie wolnym opowie dzisiaj nam Adrian Klimczak. Adrian, jaki to był dzień?
Tak jak właśnie powiedziałeś, był to intensywny dzień, zaczęliśmy go wcześniej rano. Przed sparingiem mieliśmy trening, ćwiczyliśmy różne schematy, które byśmy chcieli przetestować podczas sparingu. No i z, później właśnie zagraliśmy zwycięski mecz, aczkolwiek było, było tam trochę błędów, ale generalnie myślę, że, że wszyscy jesteśmy zadowoleni z, z przebiegu tego spotkania. Przeciwnik nie, nie stworzył sobie zbyt wiele okazji do, do zdobycia bramki. My gdzieś te, te okazje mieliśmy. Oczywiście jest nad czym pracować, po to, po to tutaj jesteśmy, ale wydaje mi się, że idzie to w dobrą stronę.
Zanim jednak przejdziemy do tego sparingu, właśnie mm, zatrzymajmy się przy treningu porannym. Trening niezbyt intensywny, bo przede wszystkim skupiony na stałych fragmentach gry.
Nie był to intensywny trening. Jest to, tak jak wspominałeś, dziewiąty dzień obozu, także wszyscy odczuwamy już trudy tego, tych, tych przygotowań, ale chcieliśmy przećwiczyć różne warianty, jakbyśmy chcieli grać. To, to się udało, nie, nie było wysokiego tempa rano, ale już, już podczas meczu uważam, że, że było dobre, dobre tempo tego spotkania. No i tak jak wspomniałem, myślę, że, że jesteśmy zadowoleni z przebiegu jego.
Przeciwko kazachskiemu Atyrau zagrałeś sześćdziesiąt minut. Część z was grała więcej niż połowa, a część weszła tylko na ostatnie trzydzieści. Zadowolony jesteś z siebie pod względem swojego występu przez te sześćdziesiąt minut? Na dobrą sprawę wy, schodząc z boiska, wygrywaliście jeden zero.
Tak, wygrywaliśmy jeden zero. No, uważam, że jakby nie mi to oceniać, zobaczymy na, na analizie, jak to wyglądało, ale mam nadzieję, że, że wypadłem całkiem nieźle. Drużyna widać też y, robi krok naprzód, także myślę, że, że jest pozytyw.
Nie można rozmawiać o dzisiejszym sparingu, nie poruszając tematu jutrzejszej gry kontrolnej z drużyną z Rumunii. Czy już wiesz, w jakim wymiarze czasowym jutro będzie ci dane zagrać? Jak to trenerzy zaplanowali?
Prawdopodobnie ci, co zagrali dzisiaj sześćdziesiąt minut, jutro rozegrają trzydzieści, także naprawdę dość mocno intensywne dwa dni, bo jutro też przed sparingiem mamy, mamy pierwszy trening rano, także naprawdę mocne, mocne dwa dni.
Poza treningami, poza sparingami, ty, można powiedzieć, często e, tutaj przechodzisz korytarzami e, hotelowej, e, naszego hotelu i najczęściej twoja przygoda kończy się w fizjorumie.
No, zgadza się, lubię skorzystać z, z, z usług naszych fizjoterapeutów. Tak jak wspominałem wcześniej, już odczuwamy trudy, gdzieś te nogi są zdecydowanie cięższe niż zazwyczaj, także no, jak mogę, to, to na pewno korzystam.
Ale poza fizjorumem też e, budowanie atmosfery w zespole. Często chodzicie na ping-ponga. Wczoraj rozmawialiśmy o tym z Maćkiem Radaszkiewiczem. Czy ty też jesteś fanem tej gry, czy raczej bacznym obserwatorem, ale niekoniecznie graczem?
Jestem graczem, może jakoś tam nie idzie mi, mi najlepiej w to, ale, ale w wolnym czasie lubię sobie pograć. Też kiedyś miałem okazję być nawet w szkole podstawowej na, na treningu ping-ponga. Pamiętam, że graliśmy półtorej godziny na, na hali właśnie, właśnie w tenisa i wspominam, że, że było naprawdę ciężko. Półtorej godziny grania było, było naprawdę mocno.
Dzisiaj, poza tym, że to był dzień sparingowy, dziewiąty dzień obozu, to był też wyjątkowy dzień ze względu na wizytę chyba niespodziewanego gościa, który już przyjechał na sparing, no i jak się okazuje, zostanie z nami do końca zgrupowania.
No tak, tak. Prezes przyjechał do nas. No jest, na pewno obóz jest też po to, żeby jakby zwięzić te relacje, wzmocnić atmosferę w drużynie, także, także zobaczymy, co, co czas pokaże. No, na pewno fajnie, że, że jakby wszyscy, wszyscy razem jesteśmy.
Kończąc dzisiejszy odcinek, dzisiejsze podsumowanie dnia, nie mogę nie zapytać cię o, o to, z kim jutrzejszy dzień również sparingowy spędzimy. Ty wiesz, z czym to się je, że kamera za tobą chodzi. Kogo chciałbyś nominować do, do tej głównej roli jutrzejszego odcinka?
Akurat nad tym się nie zastanawiałem, ale myślę, że, że kibice są Ciekawi na pewno młodszych zawodników, jak wchodzą do zespołu, jak u nich to wygląda, także myślę, że nominację dam do bramkarza Aleksandra Bobka.
W takim razie zajrzymy jutro do ełkaesiackiej bramki, będziemy podglądać Aleksandra Bobka, na pewno też zobaczymy, jak sobie radzi Marek Kozioł, ale myślę, że zobaczymy cały trening bramkarski, skupiając się wyłącznie na Dawidzie Arncie i, i Michale Kocie. Zostaje nam tylko pożegnać się po dziewiątym dniu zgrupowania i zaprosić jednocześnie do obejrzenia jutrzejszego raportu. Mamy nadzieję, że w takich samych humorach jak po dzisiejszym zwycięstwie z kazachstańskim Atyrau. Więc zatem dziękujemy i dobranoc.
Dziękujemy bardzo, zachęcamy właśnie tak jak było wspomniane do, do następnego oglądania. Mam nadzieję, że będziecie trzymać za nas kciuki. My obiecujemy, że, że damy z siebie wszystko.